Cześć, z tej strony B123 i witam was w kolejnym odcinku z serii Kingdom Rush Lore. Dziś poopowiadamy sobie o grzybach, a dokładniej o Myconidzie, czyli głównym bossie właśnie z tego grzybowego lasu z Kingdom Rush 1. Z pierwszej odsłony właśnie naszej serii. To on zwyciężył w ankiecie, zwyciężył dość pewnie, z sporą przewagą. Argumenty za były takie, że niebawem sezon na grzyby i że ale grzyb, także zdeklasował swoich oponentów, zdobywając łącznie więcej niż trzy pozostałe opcje razem wzięte. Także bardzo chcieliście o nim odcinek, także go robię. No i co? Standardowo najpierw omówimy jego wygląd, następnie moce, potem historię, a właściwie nie ma historii, ale o tym potem. I na koniec ciekawostki, których szczerze mówiąc też za bardzo nie ma. Ale są, żeby nie było. No i na sam koniec dla zainteresowanych, już dla chętnych, oczywiście omówię ankietę i pozostałe opcje, które tam wystąpiły, bo były dość ciekawe pod pewnym względem, o czym powiem na koniec. Lecimy z tematem. No i co ja mogę tu powiedzieć o wyglądzie? Myconid to po prostu wielki grzyb. Różni się jednak tym, że jest to taki humanoidalny grzyb, ponieważ posiada ręce, nogi, oczy w kolorze krwisto-czerwonym, a także dość spory otwór gębowy wyposażony w dość ostre zęby. Nie wiem, czy to, co ma między właśnie oczami, to ma symbolizować nos, no bo jednak jak wiemy jest grzybem, więc... A po drugie to jest świat fantasy, więc może oddychać w inny sposób. Oczywiście tak jak każdy grzyb, oprócz nóżki ma też kapelusz, który jest w bardzo ładnym fioletowym kolorze. No i widzimy też takie specjalne fioletowe otwory, z których wydobywa się trujący gaz, ale o tym w mocach, do których w sumie już przechodzę, bo do wyglądu to nie ma się co tu rozwodzić. Grzyb to grzyb. Głównie Myconid bazuje na takich zdolnościach fizycznych. Zdeptanie przeciwnika, uderzenie go z pięści. No jest ogromny. Przewyższa zdecydowanie gabarytowo przedstawiciela takiej rasy jak ludzie, elfy, krasnoludy, orkowie, gobliny i tak dalej, i tak dalej. No, wielkością góruje nawet nad drzewami, także jest naprawdę to spora bestia.
A dodatkowo Myconid ma specjalny atak, którego używa co 6 sekund, plując wokół siebie zarodnikami. No właśnie, tutaj pluje tymi zarodnikami, wygląda to trochę tak jak taki gaz. Dodatkowo potrafi też tworzyć rotshrumy, czyli te takie grzyby. No i oczywiście same te zarodniki zatruwają jednostki wroga, zadając im obrażenia. Także ma taką zdolność dość potężną obszarową. Mało tego, jest dość szybki, natomiast niestety jego zdrowie, niestety dla niego, jego zdrowie nie jest zbyt wytrzymałe. Jeśli chodzi o aspekty takie czysto z gry, jest to boss o drugim najniższym zdrowiu ze wszystkich bossów w całej serii. Jego poziom zdrowia jest niższy nawet niż mini-bossa Cerberusa i na równi z Paragonami, czyli tymi specjalnymi żołnierzami króla Denasa z Kingdom Rush Vengeance, nie mylić z Paragonami ze sklepu. No ale właśnie nadrabia tym, że jest bardzo szybki, a dodatkowo bardzo szybko potrafi swoich wrogów pokonać. Także coś za coś. No i przejdźmy do historii, właściwie tego, jak jest opisywany Myconid, i postaram się też coś dodać. Bardzo zły humor i silne umiejętności bokserskie. Przygotuj się na asymilację. Tak jest opisywany Myconid. No czyli po prostu mamy tu zwrócenie na to, że bazuje on na tych zdolnościach fizycznych, jest bardzo dobrym pięściarzem, no i jest też bardzo silny, o czym już mówiłem wcześniej. No i oczywiście te zarodniki posiada, natomiast nie znamy, od jak dawna Myconid rósł, od jak dawno pojawił się w grzybowym lesie. Czy właśnie może on jest sprawcą tego, że grzybowy las stał się tym, czym jest, czyli grzybowym lasem pełnym grzybów. Że tych grzybów jest tam tak dużo, aż stały się rasą rozumną, jak nastąpiła ta ewolucja, czy to jakiś potężniejszy byt maczał w tym palce, jak do tego doszło. No cytując klasyka, nie wiem. Jak do tego doszło, nie wiem. Nie mamy takich informacji niestety w lore. Głównie o większości bossów w jedynce mało mamy informacji. Dopiero później, w późniejszych częściach te lore jest coraz bardziej i bardziej rozbudowywane. No bo w jedynce tak naprawdę bardzo, bardzo dużo wiemy o Weznanie. Troszkę wiemy, no może nie tak troszkę, ale no więcej, ale zdecydowanie mniej niż o Weznanie wiemy o Lordzie Blackburnie, o Sarelgaz też trochę wiemy. Natomiast o pozostałych bossach jak Juggernaut, jak Myconid, jak JT, jak Green Mac, no wiemy szczątkowe takie informacje.
Oczywiście mamy możliwość szczegółowo opisać ich wygląd, to nie podlega wątpliwości. Ich moce też jesteśmy w stanie dość szczegółowo opisać, natomiast mam tu na myśli tylko i wyłącznie historię, nie ma jej. Nie ma żadnego backstory, nie jest to jakoś rozbudowane. I nie będę tutaj przedłużał, przechodzę do ciekawostek, których jest dwie. Pierwsza ciekawostka jest taka, że nazwa Myconid pochodzi od greckiego mukes, co oznacza po prostu grzyb. Także mamy takie nawiązanie językowe. No, takich już też mieliśmy kilka, że w jakimś języku jakiś człon bądź też cała nazwa wywodzi się bądź jest z jakiegoś języka i oznacza to, czym w sumie dany boss czy bohater jest. A drugą ciekawostką jest to, że jest też taka rasa w grze fabularnej Fantasy Dungeons and Dragons. I jeśli ktoś był dla tej takiej właściwej części materiału, jak ja to mam w zwyczaju nazywać, no to to jest wszystko, co wiemy na temat Myconida, wszystko, co chciałem na temat tego bohatera przekazać. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a dla chętnych, dla zainteresowanych jeszcze zapraszam do omówienia ankiety. Natomiast z tymi właśnie, co byli dla tej części głównej, żegnam się, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się. A oprócz Myconida w ankiecie byli Hihiena, czyli pierwszy boss fabularny z Kingdom Rush Origins, czyli mojej ulubionej części, czy będący po prostu wielką hieną, wielkim przedstawicielem rasy gnoli. Na drugim miejscu Żigou, czyli właśnie Yeti z Kingdom Rush Vengeance, jeden ze sługów Weznana. No i tutaj, żeby nie było niefortunnego przejęzyczenia, to na spokojnie przeczytajmy Kutsao, czyli taki wojownik, chyba nawet i mnich, jak dobrze pamiętam, z Kingdom Rush Frontiers. Bardzo potężny wojownik bazujący właśnie na umiejętnościach fizycznych, na walce wręcz, na wschodnich sztukach walki. On zgromadził 14%, tyle samo Yeti. Nieznacznie więcej nasz przedstawiciel rasy Gnoli, 18%. No a Myconid zdeklasował swoich oponentów z groma. Przepraszam, tutaj musiało być małe cięcie, bo tam się pomyliłem potem troszeczkę w śmieszny sposób. No i kontynuując wątek, Myconid zgromadził ponad 50% waszych głosów, także więcej niż pozostałe trzy opcje razem wzięte. Także tamte pozostałe opcje pojawią się pewnie w jakiejś ankiecie przyszłej na kanale, natomiast wykluczam to, już pojawią się w najbliższych odcinkach z naszej serii.
No i jeszcze te chwilka zastanowienia, czy coś miałem do dodania, ale wydaje mi się, że chyba nie. Chyba powiedziałem wszystko to, co już chciałem wam przekazać. Do kolejnego odcinka po publikacji odcinka o Myconidzie dam ankietę z kolejnymi opcjami i wygrany z tamtej ankiety będzie w kolejnym odcinku. W międzyczasie o tym szatra skończę, o tym naszym bohateru z Kingdom Rush i Iron Marines. No i chyba będziemy startować też z serią te Kingdom Rush pojedynki, bo daliście tych pojedynków na maksa. Nie wiem, czy w tym tygodniu jeszcze to zdążę zrobić, czy już w przyszłym, zobaczę, bo też pojawiło się tam kilka, chyba ze 3 nowe teorie, którym będę chciał się przyjrzeć. I też pewnie nagram z nich odcinki. No i co, ja się z wami żegnam, także dziękuję wam serdecznie za uwagę tym, co jeszcze zostali na te dodatkowe minuty. Trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć!